Na urodziny od Konrada dostałam taki bukiet kwiatów, które nigdy nie zwiędną, więc trochę się wycwanił. <laughs> Jest to zestaw, który ma siedemset pięćdziesiąt sześć elementów i jest od osiemnastego roku życia. Instrukcja do tego bukietu jest o wiele mniejsza niż do poprzedniego zestawu, czyli Storczyka, ale zawiera też dużo ciekawostek. Zaczyna się w ogóle od opisu kwiatów, które tworzą ten bukiet. Jest podana nazwa, nazwa łacińska oraz jakby gdzie występuje, jak można spotkać. Mamy więc tu różę, mamy tutaj lwią paszczę, mamy lawendę, mamy astra, mamy stokrotkę i będzie też jeden mak, ale jak widzicie, mak będzie kalifornijski, czyli nie taki czerwony jak u nas w Polsce, tylko właśnie taki pomarańczowy. Mm. Tutaj są też ciekawostki jak poprzednio o twórcach i jest też ciekawostka, że w LEGO mają specjalny jakby oddział, który zajmuje się tym, żeby promować też ludzi, którzy mają jakieś tam problemy psychiczne czy fizyczne. Tam też pracuje pani Astrid między innymi. Jest też ciekawostka, że te plastikowe rośliny są robione z roślin. Tutaj chcą być bardzo eko do dwa tysiące trzydziestego roku. Życzę im oczywiście powodzenia. No i są tu podane przykłady, które elementy są już tak zrobione w taki sposób. To są właśnie takie listeczki w większości przypadków. Oczywiście w każdej instrukcji LEGO jest pokazane, który worek co zawiera, co będziemy budować. Więc zabieramy się do budowania. Pierwsza ciekawostka pojawia się dosyć szybko, ponieważ liście róży tworzą skrzydła pterodaktyli. Ekstra! A tu mamy nierozkwitnięty pęd stokrotki zrobiony z wierzchołka marchewki. Urocze te stokrotki, prawda? Cudniaste.
A tutaj taka trochę kierownica, może niezbyt typowa, ale jednak tak się kojarzy. Jaki słodziakowy, uroczy mini kwiatuszek idzie do środka róży. Cudowności. Odcień Light Nougat istnieje już w LEGO, ale jest bardzo rzadko używany. W tych różach wygląda kozacko. Róże na obrazku z opakowania podobały mi się najmniej, a w rzeczywistości są naprawdę bardzo urocze i piękne i fajnie się je robi. Co ciekawe, zewnętrzne elementy płatków róży używane są w LEGO jako maski silników albo dachy aut. Ale świetne, nietypowe klocki. Widzieliście kiedyś takie? Dajcie znać. A do środka maka dajemy rączki budzików. Elementy płatków maka są zwykle używane w autach i samolotach. A tutaj po raz pierwszy są w takim kolorze, dosyć intensywnym, ale wygląda ten maczek naprawdę też ślicznie.
Kwiatki z lwiej paszczy częściej postrzegane są jako głowy droidów i robotów z serii LEGO Star Wars, ale tu pasują idealnie. Nie mam żadnej ciekawostki do tego elementu, ale te kwiatki mega mi się podobają i lwia paszcza ogólnie jest cudownym kwiatem. Zobaczcie, jaki ładny! Liście lwiej paszczy powstały z elementów pazurów z zestawu dwa tysiące czternaście, ale nie mogłam ich nigdzie znaleźć, więc tylko tu popatrzcie. Raf, raf. Użyte tu jako liść części kwiatków lawendy pojawiły się po raz pierwszy jako korona królowej yy, klocków Duplo w zestawach z filmu LEGO Przygoda dwa. Ale ogólnie lawenda składa się z wielu naprawdę bardzo uroczych elementów. Takie słodkie maleństwa. Lawenda jest dosyć urocza, bo składa się z wielu małych elementów, ale jest też, przynajmniej ta nasza, bardzo krucha i bardzo łatwo się rozwala, co jeszcze pewnie zobaczycie. A tutaj Konrad mnie motywuje, żebym Wam pokazała, jak się to robi, więc proszę bardzo.
Rozgrzewamy ręce, bo jest dużo małych elementów. Bierzemy podstawę liścia, do niego nakładamy koronę z zestawu LEGO Przygoda i musimy mieć też dwie gałązki. Najlepiej osobno dodawać malutkie kwiatuszki do każdej gałązki na każdy ten patyczek. Wbrew pozorom nie jest to takie łatwe, bo te kwiatuszki bardzo łatwo odpadają od patyczków. Następnie łączymy oba zakwiatuszkowane patyczki i wkładamy je w koronę, tak żeby nie wypadły zaraz z tej korony. I wkładamy innego kijka w liścia. I oto jest kwiatuszek. Po lawendzie i liściach robimy astra i już na początku mi się bardzo podoba. Dosyć prosty w budowie i nieskomplikowany, a wygląda przepięknie. Jest chyba najbardziej uroczym kwiatkiem ze wszystkich do tej pory. A Wy jak uważacie? Jak Wam się podoba asterek? Tu się mega dziwimy, bo zostały nam trzy elementy i szukamy w instrukcji, gdzie miały być i miały być przy liściach, więc ogólnie nawet jak robicie coś prostego jak liście, uważnie patrzcie na instrukcję. I tak oto powstał przepiękny, niezniszczalny, ponadczasowy, niewiędnący bukiet. A za chwilę jeszcze pojedynczo pokażę kwiatki w kolejności, w której żeśmy je układali.
Czyli mamy tu stokrotki, trzy kwiaty i jeden mały pęd, który jeszcze nie rozkwitnął. O, tutaj go widać. Następnie róże, ponad sześćdziesiąt elementów i płatki można regulować, czy bardzo jest rozkwitnięta, czy mało rozkwitnięta ta róża. Jest też jeden mak, ale to mak kalifornijski, dlatego jest taki żółciutki, pomarańczowy raczej nawet. I mamy taką trawkę. I mamy, myśleliśmy cały czas, że to są łubiny, ale to nie są łubiny, to są lwie paszcze, tak zwane wyżliny. I są prześliczne, są w trzech odcieniach i no, są, jest dużo elementów Lego Technic w nich, ale wyglądają przesłodziutko. Mamy też chyba najtrudniejszą do zrobienia lawendę, która ma sto siedemnaście elementów. Jest bardzo delikatna. Mamy takie liście, które też można regulować. Mogą być proste, mogą być lekko złamane. I jest jeszcze aster, który ma jak dla nas spektakularny rozkwit. Jest tu tylko albo aż sześćdziesiąt siedem elementów, ale wygląda cudniaście. To wszystko może stać w wazoniku. I efekt końcowy wygląda właśnie tak. Myślę, że jest uroczo. W naszym tutaj wazoniku troszkę bardziej się gnieździ, troszkę bardziej na bogato to wygląda niż w opakowaniu, ale myślę, że jest bardzo ładnie. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam i życzę miłego układania Waszych własnych bukietów.